Y, y, to jest ogólnie Fort Boyard, y, ostatni odcinek, tak, ostatni odcinek to jest Fort Boyardu. Um, jakby się zastanawiali, dlaczego tak wygląda, to wyjaśnienia macie w opisie, nie? I ogólnie to y, ten, no ten człowiek, to nie był w sumie człowiek, łapek, co on nagrał ten Fort Boyard, to y, on się ogólnie wkurzył, bo jak zapewne wiecie, zapewne to nie wiecie, bo nikt tego nie oglądał, ale on jakby on był uzależniony od Fall Guysa i teraz się wkurzył, bo zresetowali y, sezony i no, więc ja teraz to będę robić. I tak, wyjaśnienia, czemu to tak dziwnie wygląda, y, są w opisie, więc mm, myślę, że możemy już zaczynać. Więc tak, najpierw zaczynamy od tych ludzi, którzy mieli zero głosów. Więc tak, Kamilot y, zostaje usunięty, więc Snacks również zostaje usunięty i Futi również zostaje usunięty. Więc tak, mamy tutaj trzech ludzi. Więc tak, teraz y, y, wywalamy tych, którzy mieli jeden głos. Więc tak, Zaptor zostaje zlikwidowany i Flamzer również zostaje zlikwidowany. Więc tak, ogólnie to Tungster wygrywa cały ten turniej. No, Tungster, tak, Tungster wygrywa i, i, i to tyle. No więc to jest zwycięzca turnieju. No i to tyle w zasadzie, więc no.